4. Wrześniowe nadzieje. Wrześniowe nadzieje niespełnione. 1. Dziesiątego dziś. Lato przeminęło, a Ciebie wciąż nie ma. Kolejny rok próbowałam. Czas zamaskowany, czas zatrzymany. Znów wrzesień mamy. Wrześniowe nadzieje niespełnione. 3 lata minęły. Wciąż czekam, aż znów ujrzę Cię i zawsze będę czekać. Tak jak teraz, Ty i ja. 2. Dziesiątego wtedy. Poddaj się, a dam ci to, czego chcesz. Znasz to urocze uczucie klęski, złapanego serca z bliska. Liczyłam dni i godziny. Serce mi wyskakiwało za każdym odgłosem z zewnątrz, ale Ty posłałeś przyszłość na ziemię. 3. 11 wtedy. Czekałam na Ciebie, liczyłam dni i godziny. Każdy dźwięk przyspieszał tętno mi, a Ciebie wciąż brak. Wstyd, przegrana, nie trzeba było wierzyć. A teraz zastanawiam się, czy kiedykolwiek czułeś to samo? Liczyłam dni i godziny, aby dostać tylko swe złamane serce od Ciebie.